PiS de facto w sposób absolutnie nietransparentny i myślę, że nielegalny sprywatyzował P K P Cargo.
Ta teoria, że państwowe jest bezpieczne, się dramatycznie nie sprawdziła.
Mamy na stanie w spółce komputer gamingowy, który prawdopodobnie, znaczy dalej jest u jednego z byłych prezesów i jakoś nie chce nam go oddać.
P K P Cargo zostało ordynarnie wykorzystane do przemytu.
Chłopcy przyszli nabrać gadżetów.
Na marginesie prześledziłbym, dokąd ten rynek uciekł, bo uważam, że tam jest, część to jest nieudolność, a część to jest coś gorszego niż nieudolność. Moim zdaniem to jest odpowiedzialność karna.
No nie inwestuje się tam, gdzie można osiągnąć największe zyski, tylko w te projekty, które najsilniej zwiększają szanse wyborcze partii rządzącej.
Prezes Olkiewicz to nawet medal dostał.
Wykorzystywanie ich do bardzo nieefektywnych celów politycznych, propagandowych.
Ta spółka była traktowana jak prywatny folwark nominantów Prawa i Sprawiedliwości.
Upadek P K P Cargo, wzrost P K P Energetyka. Jak politycy mieszają w państwowych firmach? Historia dwóch prywatyzacji.